Siemano, z tej strony Mieko, no i dawno nie nagrywałem, wiem. Więc teraz będzie, będę już nagrywać, więc... No co, widzimy się w gierce. Przepocuch, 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 przepocuch. Już się tutaj rozpoczyna gierka, więc ja jestem. Aha, że to są od razu box fighty i że tutaj są te bez podłogi badziewne, stare, głupie, najgorsze. No, nieważne. Że mnie typ nie zabija w środku gry. Nie w środku, tylko na początku. Jakie przepocuchy to są. Nara. No pla! Już jesteśmy po cięciu. Oczywiście każdy też przepocuch tu. A ja jedyny bot. Jak chłop się tam boksował, to ja nie wiem. Ja się raczej w matce stracił, więc... Czemu ja walę myszką w komputer? Ktoś mi to wytłumaczy? Ja sobie to powinienem sam wytłumaczyć, ale nieważne, nie? No, no, może zrobimy takie coś, bo ja już wolę są od tych boksów. Czy kto w ogóle wymyślił boksa na takie pompy jak tam? Typu to nie są boksy, że się boksujesz tylko. No jaki ham spamerski. Nie! Ale mi się Windows dwadzieścia razy nie włączył, coś tylko we mnie spamuje, bo nic więcej nie potrafię w swoim życiu. Nie! Już się typie nie zesrał. Nie! Załamany jest.